Cześć, witaj na kanale Freaktoys. Tak jak obiecałem, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie figurka serii Anime Heroes, czyli Uchiha Sasuke z popularnego anime Naruto Shippuden. Jestem trochę przeziębiony, może to słychać, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać w oglądaniu filmu. Zapraszam do recenzji. Naszą dzisiejszą recenzję zaczniemy od szybkiego spojrzenia na opakowanie. Od góry widzimy logo producenta, czyli firmę BanDai, napis Anime Heroes oznaczający serię figurek, w której w skład wchodzą figurki z takich anime jak Naruto Shippuden, Rycerze Zodiaku czy też My Hero Academia. Niżej widzimy logo serialu, czyli Naruto Shippuden, zdjęcie bohatera, czyli Uchiha Sasuke. Tutaj mamy japoński napis Anime Heroes, a na odwrocie pudełka widzimy trzy figurki wchodzące w skład tej serii, czyli Hatake Kakashi, Uzumaki Naruto oraz Uchiha Sasuke. Teraz pokażę Wam jeszcze jedną figurkę. Na dzień dzisiejszy wyszła jeszcze jedna. Jest to Itachi, czyli brat Sasuke. Nie wiem, czy ją będę miał w swojej kolekcji. Mam nadzieję, że tak i chętnie Wam ją później zrecenzuję. Także co do pudełka to byłoby na tyle. Czas otwierać i zobaczyć, co jest w środku. Co do wielkości, nasz dzisiejszy bohater mierzy dokładnie 14,5 cm. Dla porównania pokażę Wam kopiującego ninja z poprzedniego odcinka, czyli Kakashiego. I właśnie tak prezentują się razem. Jak widać, pasują do siebie. Kakashi jest troszeczkę wyższy, tak też było w anime, więc skala została zachowana idealnie i figurki bardzo dobrze do siebie pasują. Co do akcesoriów, zaczynając od góry, dostajemy efekt Chidori, podobnie zresztą było u Kakashiego. Porównując te dwa elementy, widzimy, że się nieco różnią, a mianowicie ten od Kakashiego miał więcej takich błyskawic, ale ten od Sasuke też jest spoko. Poniżej widzimy dwie katany, pierwsza z obnażonym ostrzem, druga zaś schowanym w pochwie. Tutaj producent daje nam trzy opcje, jak chcemy eksponować naszą figurkę. Pierwsza, czyli odsłonięte ostrze, druga schowana w pochwę, a trzecia opcja to w jednej ręce trzymanie pochwy, w drugiej miecza. Także fajna opcja. Dodatkowo dostajemy jeszcze dwie pary dłoni, dwie dłonie z wysuniętymi palcami, prawdopodobnie do układania jakichś technik. Ta dłoń służy do trzymania Chidori, a ta do trzymania miecza. Także akcesoriów jest dosyć dużo, jest w czym wybierać. Także spisali się tutaj.
Co do detali, figurka tutaj prezentuje się bardzo dobrze. Na plus na pewno zasługuje tutaj fryzura, bardzo ładnie odwzorowana przez projektantów. Tak samo równo naniesione oczy. Warto też zwrócić uwagę na symbol klanu Uchiha umieszczony na plecach. Jak widać, jest on równo i przejrzyście nadrukowany. Niektórzy pewnie zwrócili uwagę na te rozcięcia pod pachami, więc podejrzewam, że tą bluzę można ściągnąć, ale niestety rękawy są rzeźbione, także one tutaj zostają, więc raczej nie radzę tego robić, figurka wtedy będzie wyglądała dziwnie. Ja też tego nie zrobię, bo nie chcę sobie jej zepsuć. Także ogólny wygląd jak najbardziej na plus. Myślę, że będzie bardzo dobrze się prezentować na półce. Pozowalność figurki prezentuje się następująco. Zaczynając od góry, głowa znajduje się na podwójnym stawie kulkowym, ale przez widoczny tutaj kołnierz i odstającą fryzurę, niestety ten zakres ruchu jest nieco ograniczony. O ile na boki wychodzi to całkiem nieźle, tak w dół i w górę praktycznie nie ma już tego zakresu ruchu. Ramiona znajdują się na stawie kulkowym, dzięki temu możemy obracać ramieniem o 360 stopni, unosić je do góry, na dół oraz delikatnie na boki. Staw w bicepsie pozwala nam na rotację ramieniem, a podwójny staw w łokciu pozwala nam na taki zakres ruchu. Mamy też tutaj staw w nadgarstkach, dzięki temu możemy dawać w dół, w górę oraz na boki. Staw w talii też pozwala nam na delikatną rotację ciała. I przechodząc w dół, niestety tutaj zaczyna się troszeczkę problem, ponieważ przez ten wylany, stworzony z gumy materiał nie możemy zrobić pełnego szpagatu. Niestety jest to tylko tyle. W górę i w dół niestety też nie wypada tutaj pozytywnie. Podwójny staw w kolanie pozwala nam na tylko taki zakres ruchu, chyba że odchylimy to troszeczkę dalej, ale niestety to już nie wygląda zbyt estetycznie. Na sam koniec mamy jeszcze staw w stopach, czyli stopę do góry, na dół oraz na boki. Także jak widać, figurka nieco ograniczona ruchowo. Także tutaj delikatny minus, ale i tak jest całkiem nieźle. No i przyszła pora na podsumowanie. Jak widać, figurka została bardzo ładnie odwzorowana i przypomina swój pierwowzór z anime. Na plus na pewno zasługuje tutaj malowanie, jak i akcesoria. Chociaż w akcesoriach brakuje mi jakiejś wymiennej głowy, na przykład z sharinganami w oczach i wściekłym wyrazem twarzy, to byłoby całkiem ekstra. Na minus niestety wypada tutaj pozowalność, niestety przez kostium, jaki nosi Sasuke, ta ruchliwość jest tutaj troszeczkę ograniczona.
Co do oceny, daję tej figurce ocenę 7,5 na 10. Myślę, że jest to uczciwa ocena. Także jeżeli jesteś fanem tego anime, bądź samego Sasuke, myślę, że warto kupić tą figurkę. To byłoby na tyle. Subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnej recenzji. Cześć!